Hejny, coś tam studio, nie zdążyłem przeczytać. Już się zdążyłem za to przyzwyczaić, że ta gra ma bardzo długie ekrany ładowania. Cześć, cześć, witajcie, to jest kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj gramy w Bendy and the Henry's Secret. Jest to fangame stworzony do gry Bendy and the Ink Machine i gramy w tego fangame'a w oczekiwaniu na kolejną oficjalną produkcję studia Joey Drew Studios, która to nazywa się Bendy and the Dark Revival i ukaże się podobno pod koniec tego roku, ale nie wiemy, jak to z tym rzeczywiście będzie, bo jeśli dobrze pamiętacie, jeżeli ktoś śledzi temat, na początku to gra miała się ukazać w październiku zeszłego roku, potem do końca zeszłego roku, potem na początku tego roku, a teraz do końca tego roku ma gdzieś być ukazana, więc zobaczymy, jak to z tym rzeczywiście wyjdzie. W każdym razie możemy chwilowo cieszyć się fangame'ami takimi jak ten. I gra została stworzona przez Hynix Game Studios, bo nie zdążyłem tego na początku przeczytać. Zacznijmy. Rozdział pierwszy. Powrót do studia. Alright, Joey.
Хорошо, я вернулся. Пора искать свои секреты.
Ta gra jest po rosyjsku.
Никого нет?
Jakież to jest cudne. Ta gra jest po rosyjsku.
Вау, я давно не видел студию. Как она сильно изменилась. Я запомню это на всю жизнь.
W ogóle jak macie jakiegoś polskiego fangame'a do tej gry, to z miłą chęcią bym obczaił. Jeśli taki istnieje. Mogę jeść podobno, a tylko interakcja jest pod innym przyciskiem. A spożyjmy wszystkie zupki, bo podobno jest taka możliwość. Przesłuchajmy utworu. O, fizyka puszek. Coś, czego nie było w oryginalnym Bendym, bo w oryginale było tak, że nie mogliśmy zjeść tej górnej, tej dolnej puszki, dopóki nie zjedliśmy tych, co są nad nimi. A tutaj, jak widać, działa już jakiś sprawniejszy model fizyczny. Gdzie iść w takim razie? Zablokowane. To mamy tylko jedną drogę, dylemat się rozwikłał. Podoba mi się użycie oryginalnej ścieżki dźwiękowej z normalnego Bendiego, bo to jednak buduje takie poczucie klimatu, że to rzeczywiście jest tak mocno z tym związane.
Зона отдыха? Не помню, что она тут была.
Pomijając fakt, że rzeczywiście już tu byłeś, że nie pamiętałeś takich dość wielkich podziemnych kompleksów, to wydaje mi się, że to, że nie pamiętasz poczekalni, jest naprawdę niewielkim zmartwieniem. Przecież tędy wychodziłem. Ale dziwi mnie, jeżeli on rzeczywiście powraca do tego studia... Stołówka, okej, pójdźmy do stołówki. Jeżeli on rzeczywiście powraca do tego studia po wydarzeniach z normalnego Bendiego...
Столовая? Возможно, тут есть беконовый суп. А то я немного голоден.
Nie zjadłeś przed wyjściem, biedaczek.
Dobrze. Dużo tej zupy mamy. O, to jest to, o czym mówiłem. Nie... Ale on to szybko je! On musi być bardzo głodny, nawet z puszkami to je. Sprawdzę jeszcze, czy nie ma gdzieś indziej żadnych wyjść, obczaję sobie wszystko. Maszyna atramentowa. Krok do śmierci, nie idź tam, okej. Idźmy gdzieś indziej w takim razie. Nie chcę iść tam, gdzie czyha na mnie śmierć.
Анимационная студия.
Kto zabija mnie? Tudzież kto mnie zabił, nie wiem. Ale chyba chodzi... Nie wiem w zasadzie, o co konkretnie chodzi. Zobaczmy tutaj. O, zablokowany kibel, tak samo jak w oryginalnym Bendim. Czyli to było takie poboczne pomieszczenie mające, nie wiem, zbudować klimat, coś takiego. Wracamy do maszyny atramentowej, uruchommy ją ponownie. Jesteśmy już na tyle najedzeni, że nie potrzebujemy już niczego innego. Wystarczy tylko wejść tutaj i rozpocząć ponownie przygodę w piekle.
Кто это?
Wcale się tego nie spodziewałem, tak mówiąc szczerze. Kompletnie nie spodziewałem się, że tutaj będzie Bendy. Wiecie co, wydaje mi się, że chyba musimy tu uciekać. Przypomina mi tą pierwszą część. Tu nie możemy iść. Będzie tu sporo ucieczek, coś czuję. A ja wszelkie ucieczki dość mocno lamię. Mam lekkiego stresa, nie powiem. Z uwagi na to, że jest bardzo ciemno i będę to musiał chyba jakoś podjaśnić w montażu. A te kartonowe figurki też nie wyglądają na super przyjazne. Przypuszczam, że chodzi o to, żeby tam... Dosłownie zapadłem się pod ziemię. Żeby tam odsączyć wodę. O, w takim razie chyba będziemy mogli tutaj tym razem iść. Nie, jednak nie trzeba odsączyć wody, wystarczyło się wrócić. Henry.
Это мне пригодится.
Okej. Podoba mi się w zasadzie ten rosyjski dubbing Henry'ego. Nie wiem czemu, ale mnie urzeka. Winda. Czyżby? Tak. A to jest winda z tej chyba drugiej gry. To tyle? Naprawdę? To jest wszystko? Okej, to był, mam wrażenie, taki trochę przerobiony, że tak to nazwę. Taki przerobiony chapter pierwszy z tej oryginalnej gry. Nie wiem, co mówić, to było szalenie krótkie i w zasadzie nie wiem, co tutaj oceniać. Jeżeli wyjdzie następny chapter, to go nagram. Jeżeli znacie jakieś inne fajne fangame'y, nie tylko z Bendiego, ale z uniwersum innych popularnych gier indie, to napiszcie mi o nich w komentarzu, chętnie się nim przyjrzę i chętnie niektóre z nich nagram. Trzymajcie się, do następnego odcinka, cześć!